Kiedy zbliży się najbardziej do Słońca, Ziemia będzie po przeciwnej stronie i nie będziemy w stanie go zaobserwować, ale to właśnie wtedy mogłoby wykonać manewr, aby zwolnić i nas odwiedzić. I można się zastanawiać, czy ta trajektoria nie została zaprojektowana przez jakąś pozaziemską inteligencję.
W głębi kosmosu odkrywa się tajemnicę. Jest to odkrycie tak oszałamiające, że może na nowo zdefiniować istnienie ludzkości. Michio Kaku, nazwisko będące synonimem przekraczania granic fizyki, bije na alarm w sprawie czegoś naprawdę bezprecedensowego. Śledziliśmy kometę 3I/ATLAS i międzygwiezdny cud. Jednak prawdziwym szokiem jest to, że nie jest to jeden obiekt. Jest to flota 9 ciemnych, niewykrywalnych obiektów, cichych i niewidocznych, towarzyszących Atlasowi na trajektorii, która zbliża je groźnie do Ziemi. Najbardziej szokującym faktem jest to, że obiekty te przeczą wszystkim znanym prawom konwencjonalnej astronomii i coś kieruje Atlasem. Co naprawdę wywołało ten alarm? To odkrycie, że trzy Atlasy nie podróżują samotnie. Wydaje się, że towarzyszy im cicha, niewidzialna eskorta. 9 ciemnych obiektów. Obiekty te są nie tylko trudne do wykrycia. Delikatnie mówiąc, przekraczają one możliwości naszych najbardziej zaawansowanych teleskopów, które nie są w stanie ich prawidłowo zidentyfikować. Wyobraź sobie, że patrzysz w najgłębsze, najciemniejsze zakamarki kosmosu i wyczuwasz tam coś. Coś ogromnego, ale całkowicie niewidocznego. Taka jest trudna sytuacja, w jakiej znajdują się obecnie astronomowie. Te 9 ciemnych obiektów, cokolwiek by to nie było, porusza się w idealnej formacji wraz z trzema atlasami, z których każdy emituje oszałamiającą moc 20 gigawatów. To energia wystarczająca do zasilania niezliczonych domów. Jednak pozostają one całkowicie ukryte. Dane zebrane i potwierdzone przez gigantów, takich jak teleskopy kosmiczne James Webb i Hubble, stworzyły obraz, który był zarówno zapierający dech w piersiach, jak i niepokojący. Spektroskopia ujawniła dziwne pierwiastki w tych świecących anomaliach. Nikiel, kobalt i stopy, nieznane w żadnej naturalnej komecie. To nie jest zwykła kosmiczna kula lodu. To coś zupełnie innego. Podczas gdy niektórzy próbowali wyjaśnić te odczyty jako zwykłe fragmenty, Loeb z Harvardu, postać znana z kontrowersyjnych teorii kosmicznych, zasugerował, że nie są to wcale fragmenty. Nazwał to tak, jak wyglądało, statkiem matką zrzucającym sondy. Sama prędkość komety 3I/ATLAS jest cudowna. Przemierza ona nasz Układ Słoneczny z prędkością około 38 km lub około 137 800 mil h. To sprawia, że jest to jeden z najszybszych obiektów, jakie kiedykolwiek zarejestrowano w naszym sąsiedztwie kosmicznym.
Jednak obecność 9 ukrytych obiektów emitujących energię, poruszających się z taką precyzją, sugeruje coś więcej niż przypadkową mechanikę nieba. To nie jest tylko przelatująca kometa, to starannie zaplanowane wydarzenie. Tak przynajmniej sugerują niepokojące teorie. Wiele osób ma bzika na punkcie idei życia pozaziemskiego. To odkrycie idealnie wpisuje się w tę głęboko zakorzenioną ludzką ciekawość. Fakt, że obiekty są ciemne i nie odbijają światła w zwykły sposób, sprawia, że są jeszcze bardziej tajemnicze. Czy są zamaskowane? Czy są zbudowane z materiałów pochłaniających całe światło? Technologia wymagana do takiego wyczynu byłaby naprawdę zdumiewająca. Trudno jest ogarnąć skalę tego zjawiska. Szacuje się, że kometa 3I Atlas ma kilka mil średnicy. Jednak jej 9 towarzyszy, ich rozmiar i skład pozostają tajemnicą, ukrytą pod niewytłumaczalną ciemnością. Jednak ich sygnatura energetyczna, 20 gawatów mocy z każdego z nich, mówi sama za siebie. Nie jest to pasywna podróż. To aktywna obecność. Społeczność naukowa, zazwyczaj powściągliwa, znalazła się na nieznanych wodach. Podróż komety 3I Atlas zaprowadzi ją w odległości 135 milionów mil od Słońca, tuż wewnątrz orbity Marsa. Chociaż NASA zapewnia nas, że 3I Atlas nie stanowi bezpośredniego zagrożenia dla Ziemi, to natura jej towarzyszy podróży budzi głębokie zaniepokojenie dr Kaku. Co mogłoby podróżować tak daleko, pozostając tak ukryte i emitując taką moc? Stoimy u progu nowego zrozumienia, odkrycia, które może wstrząsnąć naszymi fundamentami. Co jeszcze kryje się w zasięgu wzroku, a raczej w całkowitej ciemności? Dlaczego ich nie widzimy? Idea 9 ciemnych obiektów prowadzących kometę jest naprawdę zadziwiająca. Ale jak coś tak dużego, emitującego tak wielką moc, może pozostawać niewidoczne dla naszych najpotężniejszych teleskopów? Widzicie, właśnie w tym miejscu nauka staje się naprawdę intrygująca. Powodem, dla którego te towarzyszące 3 Atlas obiekty są tak trudne do zidentyfikowania, są ograniczenia naszej technologii obserwacyjnej. Nasze teleskopy, od Hubble'a po James Webb, wykrywają przede wszystkim światło. Aby obiekt był widoczny, musi albo emitować światło jak gwiazda, albo odbijać światło jak planeta. Sam fakt, że te 9 obiektów opisuje się jako ciemne, oznacza, że nie robią one żadnej z tych rzeczy w sposób, który nasze obecne instrumenty mogłyby łatwo wykryć. Weźmy pod uwagę ogrom przestrzeni kosmicznej. Obiekty podróżujące z innych układów gwiezdnych mogą składać się z materiałów całkowicie obcych dla naszego rozumienia. Co jeśli obiekty te pokryte są substancją, która pochłania 99% całego promieniowania elektromagnetycznego, czyniąc je praktycznie niewidocznymi?
Nikt nie mówi o tym, że nawet niewielka zmiana współczynnika odbicia może sprawić, że obiekt zniknie na czarnym tle przestrzeni kosmicznej. Jeśli obiekty te są naprawdę tak duże, jak sugeruje ich wydajność energetyczna, to powłoka lub konstrukcja zapewniająca niewidzialność byłaby technologicznym cudem. Dziwny skład, nikiel, kobalt i nieznane stopy również podważają konwencjonalne teorie. Naturalne komety składają się zazwyczaj z lodu, pyłu i skał. Obecność tak wysokiego stężenia określonych metali sugeruje, że są one dziełem inżynierii. Delikatnie mówiąc, nie jest to tylko grudka kosmicznego lodu. Wydajność energetyczna wynosząca 20 gigawatów na obiekt utrzymywana na odległościach międzygwiezdnych wymaga wewnętrznego źródła energii, które przyćmiewa wszystko, co posiadamy. Nowoczesna elektrownia jądrowa może generować od 1 do 3 gigawatów. Wyobraź sobie 9 obiektów, z których każdy wytwarza od 10 do 20 razy więcej energii, bez widocznych śladów energii. Wiele osób przeoczyło subtelny taniec grawitacji. Chociaż obiekty te są ciemne, nadal posiadają masę. Ich przyciąganie grawitacyjne, choć niewielkie, mogłoby zostać wykryte, gdyby były wystarczająco masywne i znajdowały się wystarczająco blisko innych ciał niebieskich. Jeśli jednak są one stosunkowo małe, powiedzmy o średnicy kilku mil, ich indywidualne oddziaływanie grawitacyjne może być zbyt subtelne, aby odróżnić je od kosmicznego szumu tła, zwłaszcza z odległości milionów mil. Jeśli jednak rzeczywiście kierują one trójokularowym atlasem, oznacza to kontrolowany, nienaturalny system napędowy. To przenosi nas w sferę zaawansowanej inżynierii. Można to zobaczyć wszędzie w science fiction. Pojęcie zaawansowanych cywilizacji wykorzystujących technologię stealth jest częstym motywem, ale zmierzenie się z tym w danych, które wydają się prawdziwe, to zupełnie inna historia. Wyzwanie jest ogromne. Jak badać coś, czego nie widać? Jak zrozumieć technologię, która wydaje się przeczyć naszej fizyce? Poszukiwanie odpowiedzi doprowadzi nasze instrumenty naukowe i ramy teoretyczne do absolutnych granic. Zmusza nas to do zadania pytania, czy nasze rozumienie wszechświata jest nadal zbyt ograniczone, aby pojąć prawdziwą naturę tego, co może tam być. Te 9 ciemnych obiektów stanowi głębokie wyzwanie, zmuszając nas do wyjścia poza naszą obecną wiedzę. Jakie sekrety skrywają? Co ujawni ich zbliżenie? Szepty o zaawansowanych cywilizacjach. Pojawienie się 3I Atlas wraz z jego enigmatycznymi towarzyszami nie jest odosobnionym wydarzeniem. Opiera się ono na rosnącej liczbie tajemniczych międzygwiezdnych gości. Pierwszy potwierdzony obiekt międzygwiezdny, Oumuamua, odkryty w 2017 roku, przygotował grunt pod tę kosmiczną dramaturgię.
Jego dziwny kształt przypominający cygaro i nieoczekiwane przyspieszenie zaskoczyły naukowców. Wiele osób jest zafascynowanych pomysłem, że Oumuamua mógł być sondą pozaziemską, a takie osoby jak profesor Harvardu Avi Loeb popierają tę kontrowersyjną hipotezę. Zasugerował on, że może to być technologia pozaziemska, relikt odległej cywilizacji. Następnie w 2019 roku pojawiły się dwa obiekty IC Borisov. Były to komety o bardziej konwencjonalnym wyglądzie, ale nadal fascynujący goście. Te dwa obiekty dowodzą, że nasz Układ Słoneczny jest kosmicznym skrzyżowaniem dróg. Jednak nikt nie mówi o tym, że wykrycie tych obiektów było możliwe dopiero w ostatnich latach dzięki bardziej zaawansowanym badaniom nieba. Przez miliardy lat niezliczone obiekty międzygwiezdne musiały przemierzać naszą okolicę niezauważone. Oznacza to, że jeśli zaawansowane cywilizacje wysyłają sondy, prawdopodobnie straciliśmy wiele okazji, aby je zaobserwować. Pojawienie się 3I Atlas z 9 ciemnymi eskortami jest jednak zupełnie inną sprawą. Jeśli Oumuamua sugerował obecność pojedynczej sondy, to 3I Atlas wraz ze swoją flotą sugeruje coś znacznie bardziej złożonego. Idea floty takich obiektów jest czynnikiem, który zmienia całą dyskusję. Nie chodzi już tylko o pojedynczą dziwną skałę. Chodzi o potencjalną armadę, choćby była cicha i ukryta. Wielu przeoczyło ogromne odległości, o których mowa. Nawet przy niesamowitej prędkości 3I Atlas podróż z innego układu gwiezdnego zajmuje tysiące, a nawet miliony lat. Oznacza to, że jeśli obiekty te są zaprojektowane, cywilizacja, która je stworzyła, musi być niezwykle stara i zaawansowana technologicznie. Potrzebowałyby materiałów, które wytrzymałyby trudne warunki próżni kosmicznej, ekstremalne promieniowanie i uderzenia pyłu międzygwiezdnego przez długi czas. Ich źródła energii musiałyby być samowystarczalne, być może czerpiąc energię bezpośrednio z próżni kosmicznej. Delikatnie mówiąc, nie jest to prosta podróż. Jest to świadectwo niesamowitej długowieczności. Tajemnica ich ciemności wiąże się również z ogromem wszechświata. Szacuje się, że sama nasza galaktyka Drogi Mlecznej zawiera od 100 do 400 miliardów gwiazd. Statystycznie rzecz biorąc, prawie niemożliwe jest, aby Ziemia była jedyną planetą, na której istnieje inteligentne życie. Gdyby nawet niewielka część tych układów gwiezdnych była siedliskiem zaawansowanych cywilizacji, ich technologia wydawałaby nam się magią, całkowicie nie do odróżnienia od zjawisk naturalnych. Jak często przypomina nam Michio Kaku, ciche przemieszczanie się tych ciemnych obiektów z trzema oczami Atlasu jest przerażającym przypomnieniem tego, jak wiele wciąż nie wiemy. Skłania nas to do rozważenia, że nasze poszukiwania pozaziemskiej inteligencji mogą opierać się na niewłaściwych metodach i niewłaściwych sygnałach.
Być może nasłuchujemy fal radiowych, podczas gdy one komunikują się poprzez splątanie kwantowe, lub szukamy światła widzialnego, podczas gdy one podróżują, korzystając z technologii, która sprawia, że są niewykrywalne. Kosmiczna podróż tych obiektów trwa, będąc cichym świadectwem głębokich tajemnic wszechświata. Czy ci międzygwiezdni goście to dopiero początek większej kosmicznej wymiany? Miejsce Ziemi we wszechświecie. Rozwijająca się saga komety 3I/ATLAS i jej dziewięciu niewidzialnych towarzyszy niesie ze sobą głębokie poczucie pilności. Chociaż NASA zapewnia nas, że kometa Atlas nie stanowi zagrożenia dla Ziemi, przelatując w bezpiecznej odległości około 170 milionów mil, konsekwencje jej eskorty są oszałamiające. Nie chodzi tu o bezpośrednie zagrożenie. Chodzi o fundamentalną zmianę w naszym rozumieniu wszechświata. Najbardziej szokującym faktem jest to, że możemy być świadkami wydarzenia kosmicznego o bezprecedensowym znaczeniu, które może na nowo zdefiniować ludzkie spojrzenie na życie poza Ziemią. Wielu przeoczyło ogromną szansę naukową. Badanie komety 3I Atlas, nawet bez jej ciemnych towarzyszy, jest rzadkim darem. Obiekty międzygwiezdne przenoszą nieskażony materiał z innych układów gwiezdnych, dając nam szansę na zbadanie kosmicznych składników odległych światów. Wyobraź sobie cząsteczki i pierwiastki z układu gwiezdnego, oddalonego o tysiące lat świetlnych, dostarczone prosto do naszych kosmicznych drzwi. Jednak dzięki dodatkowej warstwie tych dziewięciu ciemnych obiektów stawka jest astronomicznie wyższa. Prace teoretyczne dr Michio Kaku często poruszają takie tematy jak tunele czasoprzestrzenne i zaawansowane cywilizacje pozaziemskie. Jego alarmujące stwierdzenia, choć czasami sensacyjne, wynikają z głębokiego zrozumienia fizyki, które pozwala dostrzec możliwości, których ledwo jesteśmy w stanie pojąć. Kiedy umysł taki jak Kaku zwraca uwagę na anomalię tej wielkości, przyciąga to uwagę i skłania nas do rozważenia scenariuszy, które kiedyś były zarezerwowane dla science fiction. Pomysł, że te ciemne obiekty mogą kierować Atlasem, sugeruje celowe, inteligentne działanie. Zjawisko ciemnych obiektów, jeśli okaże się, że nie jest to zjawisko naturalne, zmusza nas do zmierzenia się z możliwością, że nie jesteśmy tylko obserwatorami kosmosu, ale potencjalnie sami jesteśmy przedmiotem obserwacji. Rodzi to szereg pytań, które podważają naszą tożsamość. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Jeśli nie, to jak zaawansowane są inne cywilizacje? Jakie są ich intencje? Wyzwanie związane z wykrywaniem tych obiektów uwypukla ogromną lukę w naszych obecnych systemach obrony kosmicznej.
Jeśli coś ogromnego i potężnego może przybyć praktycznie niezauważone, to co jeszcze może tam być? Nasza planeta jest nieustannie bombardowana przez małe asteroidy, ale idea podstępnego zbliżania się zaawansowanych technologicznie obiektów zmienia zasady gry. Podkreśla to pilną potrzebę stworzenia bardziej zaawansowanej sieci czujników. Pilność ta nie wynika z paniki, ale z pragnienia wiedzy. Im bliżej zbliża się 3I Atlas i jego tajemniczy towarzysze, tym więcej danych będziemy gromadzić. Każda ulotna obserwacja staje się kluczową wskazówką w kosmicznej historii detektywistycznej. Jest to moment przełomowy, szansa na prawdziwe spojrzenie na ogromne, nieznane możliwości wszechświata. Tajemnica tych dziewięciu ciemnych obiektów zmusza nas do konfrontacji z własnymi ograniczeniami technologicznymi. Czy kiedykolwiek uda nam się zbudować coś tak zaawansowanego? Podczas gdy kometa 3I Atlas kontynuuje swoją podróż przez nasz Układ Słoneczny w towarzystwie dziewięciu niewykrywalnych obiektów, ludzkość stoi na rozdrożu zrozumienia. Początkowe alarmy podniesione przez takie postaci jak Michio Kaku, wzmocnione przez zainteresowanie opinii publicznej, służą jako ważne ostrzeżenie. Przypominają nam, że wszechświat jest znacznie dziwniejszy i potencjalnie znacznie bardziej zaludniony, niż sugerują nasze obecne modele naukowe. Podczas układania tej kosmicznej układanki należy pamiętać, że badania naukowe opierają się zarówno na obserwacji, jak i spekulacjach. Odkrycie 3I Atlas jest prawdziwe. Jest to prawdziwa kometa międzygwiezdna. Teorie dotyczące dziewięciu ciemnych obiektów w statku matce wynikają jednak z interpretacji nietypowych danych. Chociaż są one fascynujące, pozostają hipotezami pozbawionymi ostatecznego dowodu na sztuczne pochodzenie. Jest to rozróżnienie, które wielu ludzi fascynuje, ale często pomija. Różnica między potwierdzonymi danymi astronomicznymi a ekscytującymi, ale niepotwierdzonymi interpretacjami, które pobudzają wyobraźnię opinii publicznej. Czy naprawdę jesteśmy przygotowani na to, co mogą ujawnić te ciemne obiekty, jeśli są czymś więcej niż tylko fragmentami komentarzy? Jeśli ta kosmiczna tajemnica sprawia, że nie możesz usiedzieć w miejscu, kliknij przycisk Lubię to i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej zaskakujących informacji.